Hanna Gucwińska jest już z mężem. Po jego śmierci załamała się. Nie mogła nawet przyjść na pogrzeb. Hanna Gucwińska dołączyła do ukochanego męża. W niedzielę wieczorem w mediach pojawiły się przykre informacje o śmierci prowadzącej Z kamerą wśród zwierząt. Jej relacja z mężem była niezwykle silna, a po jego odejściu gwiazda ciężko zachorowała. Hanna Gucwińska nie żyje. Hanna Gucwińska zmarła w wieku 91 lat. O śmierci wieloletniej gospodyni Z kamerą wśród zwierząt i byłej dyrektorce ogrodu zoologicznego we Wrocławiu poinformował prezydent miasta Jacek Sutryk. Przez lata program Z kamerą wśród zwierząt, który prowadziła, uczył nas wrażliwości wobec naszych braci mniejszych. Będzie nam jej ogromnie brakować, napisał polityk w mediach społecznościowych. 2 lata wcześniej legenda telewizji pożegnała swojego męża, któremu towarzyszyła przez 60 lat. Hanna Gucwińska bardzo ciężko zniosła rozstanie z ukochanym, a wkrótce po jego śmierci trafiła do szpitala. Hanna Gucwińska po śmierci męża. Hanna i Antoni Gucwiński byli niemal nierozłączni. Nic dziwnego zatem, że gdy 8 grudnia 2021 roku ukochany gwiazdy zmarł, jej serce pękło na pół. Wkrótce po odejściu męża, pani Hanna trafiła do szpitala. Prezenterka, Z kamerą wśród zwierząt, zmagała się z zapaleniem płuc, a na domiar złego, stwierdzono u niej również zakażenie koronawirusem. Fani bardzo obawiali się, że w połączeniu z silnym stresem związanym ze śmiercią męża, jej stan bardzo się pogorszy. Hanna Gucwińska nie przyszła na pogrzeb męża. Ostatecznie Hannie Gucwińskiej udało się wyjść z choroby obronną ręką, stosując się do zaleceń lekarzy, nie mogła jednak uczestniczyć w ceremonii pogrzebowej ukochanego męża. Według nieoficjalnych informacji, gwiazda wyprowadziła się z wrocławskiego Biskupina i zamieszkała w centrum miasta. Już do śmierci nie pokazywała się w mediach i nie udzielała żadnych wypowiedzi.